Wakacyjna przerwa na basenach tych, że tak powiem, zadaszonych trwa. Na basenie Delfin już prace konserwacyjne się odbyły. Może na początku o tej pływalni, co tam było sprawdzane, serwisowane.
No, tak jak pan mówi, basen Delfin był zamknięty w lipcu. Teraz zamykamy basen na M B M-ie, czyli Wysoka. Oczywiście jest wymiana wody, jak co roku obliguje nas to, żeby wypuścić wodę z basenów i potem ją jeszcze raz napełnić. Podczas przerwy technologicznej sprawdzamy, czy wszystko działa, tak? Czy pompy są sprawne, sondy, elektronika, drobne prace konserwatorskie, czyli tak naprawdę przygotowujemy do przyszłego sezonu, czyli na wrzesień.
Tych urządzeń jest bardzo dużo, to pewnie zajmuje sporo czasu.
Tak, jest bardzo, tak, jest to bardzo dużo urządzeń. Tutaj widzimy tylko niecki basenowe. To tak wydaje się wszystkim ludziom, że to tylko woda i niecki. A tak naprawdę serce basenu jest poniżej, czyli w maszynowni. Tam jest mnóstwo urządzeń, które tak naprawdę utrzymuje te baseny do prawidłowego funkcjonowania.
Jeśli chodzi o Delfin, tam no, było kilka usterek, pamiętamy to z poprzednich lat. Na tym etapie jest to zakończone?
Tak, wszystkie usterki, które były, zostały wykonane w ramach gwarancji. Obecnie takich usterek nie ma. Tak samo jak tutaj przeszły prace technologiczne, czyli sprawdza, sprawdzane były, czy wszystkie pompy działają, sondy, woda już została nalana. Ostatni proces to było zaproszenie sanepidu i sprawdzenie wody, czy jakość wody odpowiada normom.
No właśnie, ta woda to jest tutaj najważniejsza. Przypomnijmy naszym widzom, tak, przypomnijmy naszym widzom, jak tutaj to wygląda, samo wypuszczenie wody, później sprawdzenie przez sanepid, ile to zajmuje czasu.
Wypuszczenie wody tak naprawdę trwa około trzech dni. Potem prace konserwatorskie, tak, napełnienie wody około tygodnia, dogrzanie wody około pięciu dni, sanepid sprawdza to, czekamy na wyniki. Wyniki są, chemia jest sprawdzona po trzech dniach, a biologia dopiero po dziesięciu dniach, także można powiedzieć, że zamknięcie basenu każdego nie może trwać krócej niż około miesiąca. Trzy tygodnie to jest minimum.
Ok, Delfin już otwarty, tutaj klienci mogą wrócić kiedy?
Tutaj mogą wrócić klienci od września. Tak jak mówimy, na Delfinie już korzystają, także miesiąc czasu trwała przerwa technologiczna na Delfinie i tutaj to samo będzie trwało. Wszyscy mogą wrócić tutaj od pierwszego września.